Mężczyzna nie może żyć bez kobiety, czyli jak osiągnąć sukces, dbając o energię żeńską. Cześć, ja nazywam się Patrycja i dzisiaj opowiem znowu o energii żeńskiej, energii męskiej. Konkretnie jak energia męska nie może żyć bez energii żeńskiej. W szczególności jeśli energia męska chce osiągnąć sukces, to musi uhonorować energię kobiecą. A ja już zaraz opowiem, jak to wygląda. Dla przypomnienia wyróżniamy energię męską i energię żeńską. Od początku istnienia ludzkości tak naprawdę, gdziekolwiek popatrzymy, w jakichkolwiek kulturach starożytnych, były wyodrębnione dwie energie. Energia żeńska, energia męska. Różnie się to nazywało, na przykład w Indiach było to nazwanie Shiva Shakti, jak do dnia dzisiejszego, w chińskiej Yin Yang. Na pewno słyszeliście coś takiego jak o boskiej energii żeńskiej i boskiej energii męskiej. One istnieją tutaj w tym świecie, w którym my żyjemy. Czyli ogólnie jak popatrzymy się, nasz świat jest taki dualistyczny, prawda? Kobieta, mężczyzna, dobro, zło, ciepło, zimno i tak dalej, i tak dalej. To jest, to jest jedna z takich prawd, którym, którymi my żyjemy na tej ziemi. I jeśli popatrzymy na energię męską, to energia męska to jest zdobywanie, logiczne myślenie, parcie do przodu, to jest dostarczanie, czy tak providing, to jest ochrona, to jest też waleczność, to jest po prostu akcja, akcja, robienie, robienie, tak? Do działania, czyli po prostu coś się dzieje, ciągle w ruchu, produktywności. Energia żeńska cechuje się intuicją, uczuciami, emocjonalną inteligencją, ale jest to też, nie zapominajmy, kreatywność, tak? Jest to inspiracja, jest to tworzenie. Pamiętajmy, że energia żeńska daje życie. Jest to odbudowanie, jest to regeneracja, jest to miłość, czułość, tak? Jest to też ochrona i waleczność, ale w takiej wyższej sprawie, na przykład ochrona um, tych um, pokrzywdzonych, tych, którzy sobie nie umieją dać rady, na przykład dzieci. Tym cechuje się energia żeńska. I tutaj w tym świecie tak naprawdę jedna nie może żyć bez drugiej i każda z nich, chce, z nich po prostu korzysta, współdziałając ze sobą. W dzisiejszych czasach jest tak, że jednak na tej ziemi tutaj naszej <laughs> materialnej, jednak która energia jest jakby faworyzowana, która jest e, najbardziej promowana, E, oczywiście powiecie energia męska, prawda? Jest to produktywność, jest to działanie, jest to po prostu robienie wszystkiego bez odpoczynku, bez regeneracji, idealnie, parcie do przodu, logiczne myślenie, praca, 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 praca. I dzięki temu um, osiągamy um, to, co chcemy, na przykład e, właśnie to coś, coś w materii, mogą to być pieniądze, mogą być to jakiś określony cel, nie wiem, na przykład e, zajęcie jakiegoś terytorium, prawda? W dawnych czasach, nawet w dzisiejszych czasach również. Jest to jakiś cel i co widzimy, że to się dzieje. Dlatego jest to bardzo promowane w systemie edukacyjnym. To jest właśnie też nastawione na energię męską. Mamy po prostu dawać z siebie jak najwięcej, ciągle przejść do przodu. Energia żeńska jest w dzisiejszych czasach w szczególności mniej jakby wynagradzana, mniej jest wynagradzane właśnie, nie wiem, na przykład regeneracja, zadbanie o siebie, może w stanie fizycznym, mentalnym, miłość, emocje, prawda? Bo to wszystko jest uważane, jeśli popatrzymy z tej takiej, ja bym powiedziała, toksycznej energii męskiej, takiej za dużej jej, prawda, fanatycznej wręcz, no to uważana jest ta energia żeńska za taką niepotrzebną, bo jest statyczna i no, ja z nic, że tak powiem, będąc w niej, ja z niej nic w ogóle mi ona nie daje korzyści, tak? I większość z nas myśli właśnie o korzyściach materialnych, prawda? Czy jak ja pójdę w żeńską, to ja w ogóle, ja w ogóle nic nie zrobię i ja w ogóle nic nie osiągnę i ja w ogóle nie będę mieć żadnych korzyści, czy na przykład nie będę mieć żadnych pieniędzy. A to jest jedno z największych błędów, jakich można myśleć. Ja wam powiem, że najwięksi, najbogatsi tego świata wiedzą bardzo dobrze, albo wiedzą, albo zostali nauczeni, że aby osiągnąć sukces i właśnie czy to zdobyć jakąś władzę, czy to zdobyć na przykład pieniądze, warto, <laughs> ale jak bym powiedziała, nawet trzeba uhonorować tą boską, kobiecą energię. Jeśli mówimy na przykład o kobiecie, mężczyźnie, oczywiście ja zawsze mówię, e, różnie może być, niekiedy kobiety mają więcej tej energii męskiej, niekiedy mężczyźni mają więcej tej energii żeńskiej i będzie to dla nich naturalny stan. Jednak co do zasady, rodząc się kobietą, będziemy mieć więcej tej energii żeńskiej, a rodząc się mężczyzną, będziemy mieć więcej tej energii męskiej. Ale pamiętajmy, my, my, my mamy te, te dwie energie w sobie. I teraz czasami od nas zależy, kiedy zadbamy o jedną energię, kiedy zadbamy o drugą energię e, i która u nas się bardziej uwypukli.
Jeśli mówimy właśnie o tych dla większości ludzi, posiada, mężczyźni, którzy będą w tej dobrej, dużej, ale dobrej, pozytywnej, zbalansowanej energii męskiej, będzie dla nich dobre i korzystne pod względem zdrowotnym i psychicznym i fizycznym, a dla kobiet ten naturalny, naturalniejszy stan będzie posiadanie więcej tej energii kobiecej i zadbanie o niej i niezapomnieniu o niej, gdy jest, są w męskiej energii w danym czasie, tak aby były właśnie zdrowe i fizycznie, i psychicznie, emocjonalnie, ale też, żeby <laughs> owe energie również odnosiły sukces w życiu. To jest taki właśnie naturalny balans. Energia męska to jest dawanie, dostarczanie, to jest ochrona, czyli skupmy się na tym słowu dawanie, taki ten provider, czyli ona dostarcza. Energia żeńska otrzymuje. To jest jej naturalny stan, otrzymuje. W dzisiejszych czasach bardzo wiele kobiet boi się otrzymywać, tak? Tym bardziej boi się otrzymywać od mężczyzn, czyli bo boi się nawet dostać tą opiekę, tak? Boją się na przykład, nie wiem, iść do restauracji i to, że mm, mężczyzna na przykład za, za, zapłaci za ich um, kolację. I bardzo często właśnie kobiety w dzisiejszych czasach boją się. Dlaczego? Bo boją się, że będą uzależnione od mężczyzn, że a, oni będą nad nimi panować, że mamy dwudziesty pierwszy wiek i e, jak to wygląda, każdy musi robić pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, prawda? Porówniutko. I to jest dość normalne i zrozumiałe, ponieważ my, żyjąc właśnie w tej zdominowanej energii męskiej, jesteśmy tego uczone i to jest nam pokazywane. My też widzimy na przykład, jesteśmy karmieni i uczeni i widzimy na przykład te wszystkie najgorsze, takie toksyczne <laughs> przypadki, gdzie coś się źle kończy, na przykład dla kobiety, bo przypuśćmy, nie wiem, zaufała gdzieś tam mężczyźnie. Na przykład dorastamy w tym, widzimy tego dookoła i stwierdzamy, że nie, no jest totalna równość, więc widzimy pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, ja jestem niezależna i ja nic nie będę, ja nic nie chcę tego mężczyzny, nic mi nie musi dawać. I tacy mężczyźni, którzy są um, na przykład w tej energii żeńskiej bardzo, dla nich to będzie bardzo odpowiadało, bo oni nie mają wtedy żadnej odpowiedzialności, bardzo małą, nie muszą się za bardzo starać, bo wiedzą, że zawsze jest ta kobieta, która przecież jest, poradzi i zawsze, ale Bo są pary, którym na przykład to bardzo odpowiada. Ja to kiedyś mówiłam, że jest bardzo kobieta w energii męskiej, jest mężczyzna w energii żeńskiej. Jak im to odpowiada, są szczęśliwi, super. Niech tak kontynuują. Może to jest dla nich właśnie ten naturalny stan rzeczy. Problem jest, gdy jedna albo druga strona ma pretensje i na przykład jedna strona wymaga, że ma być bardziej um, męska, a druga strona <laughs> wymaga, że ty masz być bardziej kobieca. Czasami nawet nie nazywają tego, że ty masz być męż- bardziej mężczyzną, być bardziej kobietą. Nie, ale mm, wiedzą, że coś mu, bra- mu albo jej brakuje w partnerze. Nie umieją tego na przykład e, określić, że to jest właśnie energia męska czy energia żeńska, um, ale im tego po prostu brakuje. Nie wiem, na przykład mężczyznom brakuje, że kobieta była taka bardziej kobieca, może opiekuńcza, prawda, bardziej właśnie kreatywna, a może e, inspiracją, żeby była. To jest tak ważne, żeby być inspiracją dla energii męskiej, dla mężczyzny do działania, a kobiecie na przykład przeszkadza to, że właśnie ten mężczyzna jest bardziej statyczny, mało działający, mało ambitny, nie jest jakiś przebojowy, jest bardziej właśnie taki bezpieczny, um, nic nie chce robić i ona na przykład wszystko musi ogarniać, nie wiem, w ich, w ich życiu razem. I to jest wtedy problem największy dla par. A teraz jak się ma uhonorowanie tej boskiej kobiecej energii dla sukcesu męskiej energii? Ponieważ żeńska energia kreuje, jest inspiracją do działania, jest tym zaopiekowaniem się, tym właśnie emocjonalnym mężczyzny. Jeśli mężczyzna zacznie honorować, respektować energię żeńską, wtedy jest ten fajny balans, ponieważ mężczyzna, tak jak powiedziałam wcześniej, naturalnie jest dostarcza, daje, provider, on musi dać tej energii żeńskiej. Jeśli on daje, to on wtedy wzrasta. Jego energia męska, ta dobra, pozytywna wzrasta, on ma tą inspirację, on ma inspirację do działania, wszystko jest w balansie. On nie jest tylko i wyłącznie w energii męskiej i ma totalnie nieposzanowanie dla energii żeńskiej, na przykład kobiet w swoim otoczeniu. On honoruje energię żeńską poprzez dawanie. To jest ich naturalny stan. Naturalny stan mężczyzny, energii męskiej to jest dawanie. Dawanie, zaopiekowanie, ochrona. Dzięki temu kobieta, ta energia, czy ta kobieta daje mu tą właśnie inspirację, daje mu tą kreatywność i kreuje. Co kreuje, a co mężczyzna chce? Co energia męska chce? Chce podbić świat? Energia właśnie zaopiekuje się tą energią żeńską, energia żeńska mu to po prostu da mu pomysły, da mu inspirację, da mu Ten, to coś do działania, tak? Je ne sais quoi. Ten pomysł, tak? Się urodzi po prostu. I mężczyzna wtedy zaczyna działać, zaczyna mieć inspirację, zaczyna iść podbijać świat, zaczyna na przykład zdobywać pieniądze, jeśli o to chodzi, co tylko sobie zażyczy, ponieważ respektuje tą energię żeńską. I jak mężczyzna może respektować tą boską energię kobiecą, boską energię żeńską? Poprzez na przykład, jeśli ma partnerkę, jeśli ma żonę, daje tej żonie właśnie tą opiekę, daje jej tą materialną ochronę, tak? Jego to cieszy, on wtedy rośnie. To jest ten zdrowy, to jest zdrowy mężczyzna w zdrowej energii męskiej. Jego to cieszy, jego to motywuje, on rośnie coraz bardziej. Wtedy kobieta jest zaopiekowana, nie musi się martwić o te takie, nazwijmy, materialne, podstawowe <laughs> rzeczy, egzystencjonalne. Ona wtedy daje mu ten spokój i tą właśnie, jak powiedziałam wcześniej, kreatywność do działania, do tworzenia, do zdobywania. Mężczyzna, honorując, musi dać kobiecie. A, a kobieta, żeby to uhonorować i też, żeby miała po prostu dobre, zbalansowane, zdrowe życie, ona musi przyjąć, ona musi dać, pozwolić sobie przyjąć i nie czuć tego jako coś zobowiązującego, coś, co jej się nie należy, coś, coś, coś niedobrego. Musi po prostu zaakceptować dawanie. Tak samo, jeśli na przykład mężczyzna nie ma jakiejś partnerki, prawda, uhonoruj kobiety wokół siebie, na przykład matki, mamy, e, mać siostry, tak? Kobiety, w jakich na przykład pracuje dookoła. E, to nie chodzi od razu, że <laughs> im dawać, nie wiem, pieniądze. To wystarczy, wystarczy szacunek, wystarczy taki respekt, wystarczy nietraktowanie kobiety poniżej siebie. Bardzo często w wielu kulturach, dlatego zobaczymy tych starożytnych, są różnego rodzaju postacie bogini, są boginie, kapłanki. Na przykład jeśli mówimy o Sanatana Dharma, czyli hinduizmie, jest bardzo dużo bogiń, tak? Na przykład jest ten bardzo znany festiwal Nawraty dziewięciu nocy. Tutaj w okresie to jest październik, listopad, zależnie od roku, świętujemy boginię Durgę i jej dziewięć awatarów. Każdy reprezentuje po prostu inny etap życia kobiety, od narodzin aż po starość. Tutaj każda kobieta i mężczyzna respektuje, honoruje właśnie tą postać bogini, bogiń i każda bogini reprezentuje właśnie tą boską energię kobiecą.
W różnego rodzaju kulturach są różnego rodzaju inne, inne boginie. Zauważcie, jak się popatrzycie na starożytne kultury. One tam są. To nie jest tylko i wyłącznie świat męskich bogów. Tam są też i boginie. I one mają bardzo ważne pozycje w wierzeniach. Więc to też jest taka rada na przykład dla mężczyzny, ale też dla kobiety, która na przykład gdzieś tam zgubiła tą swoją energię żeńską, musi o nią zadbać. Też możemy wybrać sobie na przykład daną boginię, do której, z którą będziemy czuć się najbardziej połączeni, prosić ją po prostu o inspirację, tak? Kreatywność, uczyć się. Na tej zasadzie po prostu polega, um, mężczyzna daje, kobieta przyjmuje. Nie o to chodzi, aby kobieta na przykład nie pracowała, nie zarabiała pieniędzy i była uzależniona sto procent od mężczyzny. To nie o to chodzi. Kobiety jak najbardziej mają zarabiać pieniądze, to są ich pieniądze, mogą wtedy je gromadzić, inwestować, oszczędzać. O to chodzi, że mają wszystko porzucić i, i nie zarabiać. Ale co jest fajne na przykład w odkryciu tej energii kobiecej i, i respektowania, i też respektowania energii męskiej, kiedy nam daje jako kobiecie, jest to, że wtedy znajdzie się jakiś sposób, na przykład na otrzymywanie tego dobrobytu, na przykład właśnie materialnego w postaci pieniędzy, i on przyjdzie, on przyjdzie w taki właśnie czasami sposób, jakby nam spadł w cudzysłowie z nieba i to nie będzie jakaś wielka, ciężka praca, na przykład jak mężczyzna. Mężczyzna to też jest tak fizycznie nawet i biologicznie zbudowany, że pracuje, może pracować ciężko. To też ma, jak popatrzymy się, on ma taki cykl słońca, prawda, jak słońce od rana wstaje i idzie, do, mm, idzie spać, prawda, tak jak słońce rano, południe i e, zachód słońca. I tak działa system hormonalny mężczyzny. Kobieta działa jak księżyc, jest zupełnie inny. E, więc kiedy kobieta odnajdzie tą swoją, um, tą żeńską energię i ją po prostu tą boską energię znajdzie w sobie, ona wzrośnie, ona ją uhonoruje, um, będzie chciała przyjmować, prawda, od, od energii męskiej, nie będzie się bała i nie będzie uważała, że to jest coś złego i niedobrego, nie będzie mieć poczucia winy, to wtedy znajdą się, wierzcie mi, że znajdą się jakiś sposób, na przykład na ten właśnie dobrobyt, to będzie może coś bardziej kreatywnego, coś, co was rozwija. Nie będziecie musieli być cały czas codziennie, po dwanaście godzin dziennie w tej męskiej energii.
Przyjdzie coś do Was po prostu nieoczekiwanego, znajdzie się sposób właśnie na ten dobrobyt. Tak samo dla mężczyzn. Jeśli oni zadbają o to uhonorowanie właśnie tej żeńskiej energii, oni zaczną po prostu dawać i respektować tę energię żeńską, energię boską kobiecy, kobiety, wtedy mężczyzna rośnie, wtedy jego dobrobyt rośnie, wtedy on zaczyna mieć coraz więcej, wtedy zaczyna być coraz, osiągać coraz większy sukces, tak? Bo jest ta piękna, fajna równowaga. Wielcy tego świata o tym wiedzą. Ci wszyscy miliarderzy, bilionerzy o tym wiedzą. O tym doskonale wiedzą. Czemu na przykład myślicie, że wielcy jacyś ludzie zaczynają dawać na jakieś cele charytatywne albo otwierają jakieś cele charytatywne i bardzo często, jeśli jest to mężczyzna, otwiera jakiś cel charytatywny albo daje pieniądze właśnie na cele związane właśnie gdzieś z kobietami albo z dziećmi, tak? Bo wiedzą, że tutaj dajemy pieniądze, to, mi się, to, to im się to po prostu zwróci, ok? Bo dają energii żeńskiej jako mężczyźni. Tak samo możemy zobaczyć um, jakichś wielkich mężczyzn, bardzo majętnych, z dużym sukcesem, jeśli którym się po prostu powodzi bardzo dobrze, bardzo często też stoi za tym kobieta, żona, która, której po prostu dają, ona bierze, tak? To też nie znaczy, że ta kobieta nic nie robi, tak? Profesjonalnie, jak najbardziej może robić. Ale o co chodzi? Ona bierze, dziękuje, jest wdzięczna, a on z wdzięcznością daje. Często właśnie są takie pary. Nawet jeśli, nie wiem, rozwodzą się, taki mężczyzna bardzo szybko znajduje sobie inną kobietę. Czy to już jest dobre, złe, no to już jest kwestia, to są już kwestie moralne, ale o co mi chodzi? Oni tam na górze, ci więksi, bardziej majętni, oni wiedzą, jak, jak to działa i próbują po prostu wykorzystać tą energię na swoją korzyść, żeby odnieść właśnie sukces, to co chcą w życiu. Więc to też warto sobie pomyśleć, jak Wy możecie w swoim codziennym życiu to wykorzystać, tą wiedzę. Ja powiem, to nie jest dla wszystkich ta wiedza, dla niektórych będzie to po prostu nie do przyjęcia i to jest zrozumiałe, ponieważ w jakim świecie żyjemy.
Nikt nas, nas w ogóle uczą totalnie czegoś innego i pokazują nam zupełnie inny świat. No ale co mogę powiedzieć? Jeśli uważacie, to jesteście na nie, to jesteście na złym kanale. <laughs> Ja Wam bardzo dziękuję, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli macie więcej pytań związanych z energią właśnie żeńską, męską, tą bos- boskimi dwoma energiami, ich relacjami, dajcie znać. Ja życzę Wam pięknego, pięknego dnia. Pa!